Czas na sport, Kamil Babiarczuk, witam Państwa i zapraszam dziś w naszym programie Szczypiorniak i koszykówka. Będziemy rozmawiać z człowiekiem, który wszedł do klubu Tysiąca. O tym za chwilę, o szczegółach, a w drugiej części naszego programu będzie basket i rozmowa z trenerem Andrzejem Stefanowiczem, szkoleniowcem gorzowskich koszykarzy. Podsumujemy pierwszą rundę, ale porozmawiamy też o tym, jak odradza się męska koszykówka nad Wartą. Zaczynamy jednak od szczypiorniaka, z nami Mateusz Stupiński, kapitan Budnex Stali Gorzów. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No dobrze, to jakie to uczucie wejść do tego klubu Tysiąca? Tym z Państwa, którzy nie wiedzą, od razu doprecyzujmy. 3 grudnia mecz z drużyną z Żukowa i tysięczna bramka Mateusza Stupińskiego w barwach Stali.
No na pewno jest to bardzo miłe uczucie. W życiu nie spodziewałem się, że coś takiego mnie spotka w swojej przygodzie, no ale tak się złożyło, że gdzieś te bramki zliczyliśmy, że tak powiem, po 9 sezonach. No i wyszło chyba przed meczem z Żukowem 997 albo 8. No i jest to na pewno bardzo miła chwila i miłe uczucie. Na pewno jestem wdzięczny też wszystkim chłopakom, z którymi miałem okazję grać przez te 9 sezonów, w trakcie tych 9 sezonów. No i no cóż, <laughs> chyba jeszcze nie powiedzieliśmy ostatniego słowa, ale no też nie wybiegajmy za daleko do przodu.
No ten 1000 w zasadzie już złamany, bo z tym Żukowem, jeżeli dobrze pamiętam, to 6 było trafień, więc już można powiedzieć, że ten drugi 1000 zaczynasz budować. A chciałbym Cię, Mateusz, zapytać o to, czy wiadomo, ile znaczą bramki w piłce nożnej. Te bramki są bardzo ważne, często decydują o losach spotkań. W piłce ręcznej te gole chyba aż pojedyncze, takiej wagi nie mają, więc pytanie jest takie, ile dla Ciebie tak naprawdę znaczy te 1000 trafień? Jakbyś to opisał?
Na pewno ja akurat występuję na lewym skrzydle, więc jestem dosyć mocno uzależniony też od kolegów z drużyny i ja mam pozycję, można powiedzieć, kończącą. Tak jak powiedziałeś, w piłce nożnej no, najczęściej napastnicy, pomocnicy strzelają bramki. Jeśli chodzi o obrońców, no to jest to sporadycznie, tak, najczęściej po stałych fragmentach gry.
Mhm.
W piłce ręcznej jest to troszeczkę inaczej. Też moim zadaniem jest biegać do kontry po obronionej piłce.
A w ataku pozycyjnym właśnie mam pozycję takiego kończącego, można powiedzieć, zawodnika. Czasami wiadomo, też trzeba wziąć na swoje barki, ale wiadomo, że też naprzeciwko nie stoi żaden osiłek i można go raz oszukać czy dwa w trakcie meczu, a większość muszę liczyć na kolegów. No na pewno jest to bardzo miłe uczucie, tak jak powiedziałem, ale no nie przywiązuję też zbytniej wagi do tego, bo wiadomo, że jeden zawodnik nieraz się już tak zdarzało, może w przeciągu jednego meczu rzucić ponad 10 bramek, a i tak zespół przegrywa i nie ma to na dobrą sprawę żadnej wartości, tak?
Czy wśród tego tysiąca bramek są bramki wyjątkowe, takie, które ci szczególnie utkwiły w pamięci?
Szczerze już rozmawiałem właśnie z kimś na ten temat i powiem, że nie. Jakoś tak nic szczególnego nie zapadło mi w pamięć. Chyba że bramka debiutancka w Ekstraklasie, ale to wtedy byłem bardzo młodym zawodnikiem i szczerze powiedziawszy jej nie pamiętam. <laughs> Więc chyba jednak nie. Mam nadzieję, że ona cały czas jest przede mną. Życzyłbym sobie, żeby była to bramka, nie wiem, może jeszcze w Superlidze, a może jeśli chodzi o wagę awansu do tej Superligi, byłoby super, ale niech to jeszcze będzie przede mną.
Mhm. O tej Superlidze to jeszcze sobie porozmawiamy w dalszej części programu, natomiast jeszcze wracając do tych bramek, chciałbym zapytać, czy ty w ogóle pamiętasz swoją pierwszą bramkę w piłce już tej seniorskiej, bo już nawet o czasy juniorskie cię nie będę pytał, ale w seniorskich czasach już pamiętasz tę pierwszą bramkę, czy?
Tak, tak. W seniorskich czasach pierwszą bramkę pamiętam. Był to ostatni mecz w sezonie, gdzie świętowaliśmy awans do Ekstraklasy. Był to mój debiutancki sezon w seniorskiej piłce. Graliśmy z Grunwaldem Poznań na wyjeździe. Dostałem ostatnie 10 minut i udało mi się rzucić dwie bramki na 3 rzuty, także no, był to udany debiut.
Mhm.
No, tym bardziej, że świętowaliśmy jeszcze awans do Ekstraklasy.
Ale rozumiem, że jak to w Szypiorniaku bywa, po rzuconej bramce od razu błyskawiczny powrót do obrony, nie było tam czasu na euforię.
Nie, zdecydowanie nie było czasu na żadne samolociki ani nic takiego.
<laughs> Okej, no dobrze, a jak w ogóle zaczęła się ta historia, ta przygoda? Dzisiaj już możemy powiedzieć piękna kariera Mateusza Stupińskiego w piłce ręcznej.
Zostajmy przy przygodzie. Karierę to mają reprezentanci polskie, to jest powiedzmy, że przygoda.
No dobrze, no to jak ta przygoda, jak sam to określasz, się zaczęła?
Seniorska czy...
No generalnie, od czego się w zasadzie zaczęło?
Zaczęło się od tego, że mój starszy brat trenował piłkę ręczną.
Pamiętam, że chodziliśmy do szkoły podstawowej numer 15 i cyklicznie na przełomie stycznia bądź lutego odbywał się turniej memoriał Dolinkiewicza. Potrafiłem na hali spędzać całe dnie, nie przychodząc do domu nawet na obiad, obojętnie kto grał. Nie sprawiało mi to problemu, siedziałem i oglądałem całe dnie mecze na hali. Później, jak już w czwartej klasie tworzyła się klasa sportowa, świętej pamięci Piotr Gintoft był moim pierwszym trenerem i tak prowadził mój rocznik do końca juniora. Po końcówce juniora dostałem szansę od trenera Michała Kaniowskiego, który wrócił do Gorzowa i został trenerem. No było to na pewno wyróżnienie, bo zostało nas z rocznika trzech, także naprawdę wtedy to nic więcej nie trzeba było. Od razu człowiek przychodził ze szkoły, pakował torbę i to było święto iść na trening. Więc tak się zaczęła moja przygoda z seniorską piłką. Trener Kaniowski dał mi szansę i pod jego okiem mogłem szlifować swoje umiejętności.
Ale z tego, co mi wiadomo, to nie było tak od początku, że Mateusz Stupiński na tym lewym skrzydle biegał i rzucał bramki, prawda?
To prawda, to prawda. Zaczynałem na środku rozegrania. Na początku mi się to bardzo podobało, ponieważ wiadomo, że rozgrywający mózg drużyny o wszystkim decyduje, piłka cały czas przechodzi przez niego.
O wszystkim decyduje.
Ale niestety wtedy akurat mój wzrost nie pozwalał na wiele, bo <laughs> miałem bodajże 1,40 m. Wspominam do dzisiaj, jak jeszcze z kolegami z podstawówki się spotkamy gdzieś, że rękawki sportowej koszulki kończyły mi się w połowie przedramienia, więc wyglądało to komicznie. A po roku czasu bodajże trener przestawił mnie na lewe skrzydło, za co jestem mu wdzięczny, bo chyba jest to pozycja, na której się spełniam.
A czy zadam Ci takie pytanie trochę filozoficzne, ale w jaką dyscyplinę, czy jaką dyscyplinę uprawiałby Mateusz Stupiński, gdyby nie był piłkarzem ręcznym?
No powiem szczerze, moja cała rodzina, wujek, tata, dziadek, związana z piłką nożną i to dosyć mocno.
Czyli dzisiaj mógłbyś grać w Stilonie, tak? Teoretycznie.
Teoretycznie bardzo możliwe, aczkolwiek nigdy jakoś piłka nożna nie ciągnęła mnie aż tak, jak poczułem to coś, co czuję do dzisiaj do piłki ręcznej.
Albo w Warcie.
Bo naprawdę nawet śmiałem się przed sezonem, jak startowaliśmy w tym roku, że Takie pozytywne emocje, bo mimo że człowiek już gra tyle lat, że już zęby, można powiedzieć, zjadł na tym boisku i każdy mecz podchodzi do niego zupełnie tak samo, ale ten pierwszy w sezonie zazwyczaj wyzwala najwięcej emocji, bo jest to taka pozytywna adrenalina i wydaje mi się, że skoro to jest, to znaczy, że jeszcze się chce, że jeszcze jest ta werwa i że fajnie, że jeszcze to się robi.
To odnosząc się trochę do tego, jak ten szczypiorniak twoim zdaniem się zmienił na bazie tych kilkunastu lat, kiedy ten sport uprawiasz? Od tej powiedzmy pierwszej rzuconej seniorskiej bramki do tego, jak ten sport wygląda dzisiaj.
No zdecydowanie, zdecydowanie cały czas dyscyplina się rozwija. Podejrzewam, że jak każda, coraz bardziej dynamiczna jest ta gra, coraz szybsza i te przepisy, które się zmieniają w piłce ręcznej, też właśnie idą w kierunku tego, żeby ta gra była coraz bardziej widowiskowa i coraz szybsza. I w sumie no, to jest taki główny czynnik.
Powiedziałeś o Superlidze, za chwilę w kontekście Stali o tej Superlidze jeszcze porozmawiamy, natomiast czy ty żałujesz, że w tej Superlidze tobie jako zawodnikowi nie udało się osiąść na dłużej, żeby utrzymać się właśnie na tym najwyższym szczeblu rozgrywkowym w Polsce?
Na pewno gdzieś tam jakiś niedosyt jest, aczkolwiek wydaje mi się, że po prostu tak musiało być. Gdzieś ta moja droga tak się potoczyła, a nie inaczej. Cieszę się, że jestem w miejscu, w którym jestem, aczkolwiek mam nadzieję, że jeszcze miałem okazję grać jako powiedzmy młody zawodnik bez doświadczenia w tej Superlidze. Daj Boże, że jeszcze będzie okazja zagrać jako doświadczony, chociaż przynajmniej ten jeden sezon i sprawdzić się już jako doświadczony zawodnik, bo jest to na pewno dosyć duża różnica.
No dobrze, to tak cały czas powtarzasz o tej Superlidze, to zapytam cię w takim razie. Twoim zdaniem Stal rzeczywiście jest w stanie o tę Superligę, może nie w tym sezonie, pewnie nie w tym sezonie, bo ta strata już dzisiaj do lidera jest dość spora, natomiast czy powiedzmy w perspektywie 2, 3 lat jest taka twoim zdaniem realna szansa, żeby na tej nowej hali w Gorzowie zawitała ta Superliga?
Czy na pewno bardzo bym sobie tego życzył, bo wydaje mi się, że i to środowisko gorzowskie i teraz jak gramy pod szyldem Stali Gorzów, no wydaje mi się, że te tradycje w Gorzowie są, jeśli chodzi o piłkę ręczną i że to wszystko fajnie jakby zatoczyło takie koło i jak powstanie ta hala, dobrze wiemy, jest dużo przykładów, nawet Zastal jest jednym w naszym regionie, że jak powstaje hala, jest awans, robi się dokładnie.
Jest to motor napędowy. Mhm.
Mamy teraz przykład Ostrowa Wielkopolskiego, powstała hala w przeciągu 2 lat, jest awans do Ekstraklasy i bodajże mają teraz najwyższą średnią, jeśli chodzi o kibiców. Ta cała otoczka, to wszystko, tak jak powiedziałeś, jest to motor napędowy i wydaje mi się, że Dążymy do tego. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że nie wiem, czy doczekam, bo wiadomo, że zdrowie jest jedno. Na pewno bym sobie tego życzył, ale liczę, że ta piłka ręczna na najwyższym poziomie zagości, bo wydaje mi się, że w klubie wszystko jest robione pod tym kierunku, żeby właśnie ten cały czas się piąć do góry i żeby w końcu ta Superliga w Gorzowie zagościła.
To o tej rundzie krótko, bo na podsumowanie pierwszej rundy jeszcze przyjdzie czas, pewnie będziemy też w tym miejscu, pewnie będzie siedział za tydzień, dwa Oskar Serpina i z nim tak będziemy sobie rozkładać na czynniki pierwsze tę pierwszą rundę, ale krótko Ciebie zapytam na ten moment, przed tym ostatnim meczem pierwszej rundy, bo ona de facto jeszcze się nie skończyła. Piąte miejsce, 20 punktów, tyle samo co czwarty Śląsk, ta strata do lidera, jak już powiedzieliśmy, no trochę już duża. Jak tę rundę w Waszym wykonaniu oceniasz?
Wydaje mi się, że ta runda była to był dosyć duży rollercoaster. Potrafiliśmy zagrać bardzo dobre mecze i z czubem tabeli, z Mielcem, z Legionowem, z Białą Podlaską. Te mecze były dobre w naszym wykonaniu, jak nie bardzo dobre. Czy na wyjeździe, czy u siebie. Potrafiliśmy się tym rywalom postawić, ale czegoś zawsze zabrakło, czy w końcówce, jak prowadziliśmy, czy w końcówce, żeby dogonić rywala, ale też przeplataliśmy te dobre mecze słabszymi. Wydaje mi się, że tutaj dyspozycja dnia i dyspozycja nasza w ataku, skuteczność szczególnie, dosyć mocno kulała w tej pierwszej rundzie. Dlatego życzyłbym sobie, że jeśli poprawimy tą skuteczność i jeszcze troszeczkę zawrzemy mocniej szyki w obronie, to naprawdę jesteśmy w stanie powalczyć z najlepszymi w tym roku i utrzeć nosa jeszcze nie jednemu rywalowi. Ale no wiadomo, trzeba patrzeć realnie i spojrzeć w tabelę, tak jak powiedziałeś, duża strata, ale walczymy o jak najlepsze miejsce i już nieraz żeśmy się śmiali w szatni, że to, jak to mówią skoczkowie, jest to dobra pozycja wyjściowa do ataku i no, nieraz bodajże chyba jak wygrywaliśmy Ligę Centralną, to też byliśmy gdzieś na trzecim, czwartym miejscu po pierwszej rundzie, a śmiejemy się zawsze, że zawsze można zostać rycerzem wiosny i wygrać wszystko do końca, więc tego sobie życzę.
No i tego Tobie i całej drużynie również życzymy w takim razie w 2023 roku. Mateusz Stupiński, kapitan Budnex Stali Gorzów. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję za zaproszenie.
I za moment Andrzej Stefanowicz, trener gorzowskich koszykarzy. Będziemy podsumowywać tę pierwszą rundę w ich wykonaniu, a wcześniej prześledźmy sobie, jak wyglądała ta pierwsza runda po awansie Kangoo Basket Gorzów w grupie D drugiej ligi.
Z pewnością pierwsza runda w wykonaniu gorzowskich koszykarzy nie była dla nich wymarzoną, ale wynik kangurów można ocenić jako przyzwoity. 5 zwycięstw w 15 meczach daje im 12. miejsce na półmetku rozgrywek, choć strata do ósmej w tabeli ekipy z Kłodzka wynosi zaledwie 2 punkty. W pierwszej rundzie grupy D drugiej ligi Kangoo Basket wygrywało głównie z drużynami, które w tabeli są od niego niżej. Sporo radości gorzowianom dał triumf w derbowym pojedynku z Aldemet SKM-em Zastal Zielona Góra, który finalnie po połowie sezonu jest na 9. miejscu. Bolesna dla Beniaminka rozgrywek była niewątpliwie porażka z BC Obrą Kościan 72-73, tym bardziej, że losy wygranej rozstrzygnęły się w ostatnich 10 sekundach. O tym, że w zespole Andrzeja Stefanowicza wciąż drzemią rezerwy, najlepiej świadczy mecz z liderem i jedyną niepokonaną ekipą w stawce, Sokołem Marbo Międzychód. Ostatecznie Kangury przegrały 71-83, ale przez ponad 25 minut były równorzędnym rywalem dla gości. Celem gorzowian po awansie było spokojne utrzymanie, ale niewykluczone, że w drugiej rundzie mocno namieszają w stawce. 20 punktów w 15 spotkaniach. To dało koszykarzom Kangoo Basket Gorzów 12. miejsce i o tym, jak ten wynik oceniają w klubie, będziemy rozmawiać z trenerem drużyny Andrzejem Stefanowiczem. Dzień dobry, panie trenerze.
Bardzo miło, witam.
I przedstawię pełną nazwę, mam nadzieję, że się nie pomylę. Trener EIG CEZIB Kangoo Basket Gorzów Wielkopolski. Nic nie pomyliłem?
Zgadza się. Oczywiście firma, która nas sponsoruje, tak, Eleinstral Globe i tam, gdzie gościmy, czyli nasze Centrum Edukacji Zawodowej i Biznesu, nowa hala, nowa szkoła zawodowa w Gorzowie.
Czy wy już w tej drugiej lidze tak w 100% okrzepliście, już się z nią zaznajomiliście, czy jeszcze ten proces adaptacji trwa?
Proces cały czas trwa, chcemy grać coraz lepiej, więc mamy wymagania, żeby oczywiście się rozwijać i każdy mecz dla nas jest nowym tym bodźcem, żeby się poprawić, ale oczywiście ta pierwsza runda zdecydowanie pozwoliła nam już tą ligę poznać, każdego przeciwnika, doświadczyć, że to jest wyższy poziom, dużo większa fizyczność. Co trzeci mecz wygraliśmy, więc tych porażek było więcej niż wygranych i można powiedzieć, że okrzepliśmy, wiemy, jakie mamy braki i pracujemy nad nimi, żeby w tej drugiej rundzie było lepiej.
Zaraz o tych wynikach też sobie porozmawiamy w szczegółach, przeanalizujemy, ale jeszcze chciałbym pana zapytać, jak tą ligę pan odebrał jako szkoleniowiec, jakby porównując swoje oczekiwania po tym awansie i zestawiając to z tym, co przyniosła już rzeczywistość ligowa.
Na pewno w trzeciej lidze łatwiej się gra, jak się od zwycięstwa do zwycięstwa. Tą ligę przeszliśmy dosyć, tą sezon dosyć bardzo łatwo. Mecze były po 120, 140, 130 punktów, więc ta przyjemność z wygrywania okazałych, tak, każdy dostał punkty, każdy miał minuty, ta rotacja mogła być hokejowa, zwycięstwa bardzo obfite.
I tam powiedzmy nasza fizyczność była przewyższająca ligę, ale tym składem, którym praktycznie niezmienionym wystartowaliśmy w drugiej lidze, no okazuje się, że na tym polu tutaj mocno odstajemy i z tego tytułu nasza deska w obronie jest bardzo uszczuplona, stąd trudniej nam o punkty w ataku i ten potencjał ofensywny, który pokazał się w trzeciej lidze, nie potrafimy przełożyć na ten poziom rozgrywkowy, więc to taka największa zmiana. Ilość punktów zdobywanych, jakość w ataku, no i ta fizyczność na każdej pozycji. Przyjeżdżają drużyny, które są u nas po prostu większe, silniejsze, bardziej doświadczone.
A to jeszcze przy tym się zatrzymajmy, z tą fizycznością będziecie chcieli coś zrobić, albo w zasadzie czy już coś zrobiliście w tej przerwie, bo ona w zasadzie się już kończy. W sobotę macie pierwsze spotkanie rundy rewanżowej.
Przerwa była krótka, tutaj jakiegoś wielkiego mikrocyklu nie robiliśmy, żeby zbudować wielką fizyczność.
Mhm.
Raczej był czas na...
Zmian kadrowych, rozumiem, też nie było.
Też nie.
Mhm.
Tutaj raczej runda była na to, żeby powiedzmy się zregenerować fizycznie, odpocząć, złapać zdrowie, trochę złapać świeżości. Pograliśmy w piłkę nożną na dwóch treningach, no ale to jesteśmy w cyklu treningowym, więc cudów nie zrobiliśmy. Przygotowujemy się powiedzmy takim rytmem, a ta fizyczność no to przede wszystkim no, praca przez cały rok. Ci nasi liderzy muszą odebrać kilka kilogramów mięśnia, a może w przyszłości przyjdą do nas po prostu więksi zawodnicy, bo aktualnie nie mamy żadnego dwumetrowca, choćby z Katowicami taki było dwóch, 2,15 czy 2,5, no to tutaj nic nie wymyślimy.
I to też było widoczne, prawda, po wyniku od razu, bo to był mecz, jeśli się nie mylę, chyba, który przegraliście najwyżej w tej pierwszej rundzie.
Tak, ten mecz kompletnie nam nie wyszedł. Tutaj Katowice przyjechały bardzo właśnie duże, fizyczne, trenujące 8 razy w tygodniu.
No, to jest też wicelider, tak?
Tak jest, tak, klub też młodzieżowy z wielkimi sukcesami, więc trzech kadrowiczów, dwóch U18, dwóch U17, więc ta fizyka, presja na całym, możliwość deski w ataku, w obronie nas tutaj zdecydowanie nas ograli.
Nie bez przyczyny. No dobrze, trenerze, to jak pan generalnie tę rundę w waszym wykonaniu ocenił? Już o tym na początku naszej rozmowy wspomniałem. 12. miejsce, 5 zwycięstw, czyli to wam daje 10 punktów i oczywiście kolejne 10 za te 10 przegranych, czyli razem 20. Co ciekawe, ta strata do ósemki w sumie jest nieduża, bo te różnice są między wami bardzo małe. Ósme Kłodzko w tym momencie ma 22 punkty, więc czysto teoretycznie nawet o playoffach możecie jeszcze w tym momencie marzyć. Czysto teoretycznie.
Tak naprawdę mamy bliżej do play-offu niż do spadku. Tak, dla nas przede wszystkim no, ważny jest cel sportowy, czyli utrzymanie się w lidze i jakby zaprezentowanie się jak najlepiej przed kibicami, zebranie tego powiedzmy zaufania kibiców, tak, co nam się to udaje. Tak, od strony sportowej to byśmy ten wynik wzięli w ciemno. Tak? Pamiętajmy, że wystartowaliśmy z drużyną, która rok temu jeszcze gra w trzeciej lidze. Tutaj wielkich transferów nie było, były takie bardziej naturalne ruchy wynikające z tego, że właśnie Adam Chodkiewicz osiadł się w Gorzowie, pracuje w 13, szkoli młodzież, bo szkoli tak, szkoli dziewczynki i tutaj dołączył do nas.
Były Zastalowiec, tak nawiasem mówiąc.
Bardzo się cieszymy. Jest z nami Tom Bank, który powiedzmy przez te relacje lokalne dołączył do drużyny. I to są jakby takie główne nasze dwa transfery.
A przede wszystkim gramy składem, który wywalczył ten awans, więc ten wynik sportowy myślę, że jako Beniaminek po tym przeskoku, trzecia wygrana w co trzecim meczu to jest coś, na co liczyliśmy. Mamy na razie bezpieczne miejsce przy utrzymaniu się, ale oczywiście chcemy być sportowcami, walczymy o każde kolejne zwycięstwo, chcemy być w play-offach i dać radość kibicom i sobie.
Z Pana perspektywy, z perspektywy szkoleniowca, z tych 15 spotkań, czy jest jedno, z którego Pan może być najbardziej zadowolony, po którym czuł Pan dumę, jak opuszczaliście parkiet?
Najprzyjemniejsze było pierwsze zwycięstwo właśnie z Sudetami Jelenia Góra, tak, bo tutaj cudownie była pełna hala, tak po prostu odpaliliśmy momentalnie, odeszliśmy na 15-20 oczek, wszystko nam wpadało, wspaniała skuteczna atmosfera.
Z Sudetami? Mhm.
Później dopadł nasz dołek, tak, czyli te prawo serii, przegrywaliśmy chyba już 11 i potrafiliśmy ten mecz wyciągnąć, tak więc to było na pewno świetna, świetna sprawa. Drugim takim zwycięstwem to już w takim okrojonym składzie pojechaliśmy do Siechnic, drużyny Radka Chyżego.
Mhm.
Oni nas tutaj w trzeciej lidze tam 3 razy przetrenowali, więc można powiedzieć, że to była nasza pierwsza wygrana już na poziomie drugiej ligi. Byliśmy w podobnym układzie, tak, czyli drużyny bez wzmocnień, z tej samej dywizji, więc było bardzo fajnie wygrać u nich na wyjeździe i to była cenna wygrana, taka bym powiedział, symboliczna dla nas w tych naszych pojedynkach między sobą, ale też w kontekście utrzymania.
Ten mecz z Międzychodem, wprawdzie przegrany przez Was, natomiast Sokół to jest drużyna niepokonana w tym sezonie, w tych rozgrywkach. Komplet zwycięstw, lider rozgrywek. Przegraliście 8 punktami z tego, co pamiętam. To jest taki mecz, który pokazuje, że w tym zespole cały czas są rezerwy, których jeszcze się nie udało uruchomić do końca?
Tak, mieliśmy takie kilka właśnie spotkań między innymi z Sokołem, gdzie graliśmy jak równy z równym. To zwycięstwo uciekło i to jakby no ode mnie tak oczekuję więcej od każdego zawodnika. Faktycznie jak tutaj poprawimy swoje kompetencje, to następnym razem możemy wyciągniemy ten mecz. Przyjeżdżały drużyny, które miały lepszych zawodników, tak, były bardziej doświadczone, bardziej ułożone, grające ze sobą dłużej ze sobą i ta jakość koszykarska w pewnym momencie przychyliła szale na ich zwycięstwo, no ale te mecze mogły się podobać, zawodnicy grali naprawdę fajne zawody, no i mówię, mało brakowało, żeby powiedzmy 2-3 razy tego faworyta w tych rozgrywkach skarcić.
Mhm.
Sokół to jest drużyna, która czasami się dopasowuje do przeciwnika, tak? Tam jest mnóstwo doświadczonych zawodników i może i trudno utrzymać taką koncentrację. My jesteśmy Beniaminkiem, walczyliśmy o każdą piłkę i faktycznie do połowy był jeszcze remis, jeszcze trzeci kwarcie gdzieś tam byliśmy bardzo blisko, no ale ta jakość koszykarska na końcu przeważyła i wygrali.
Panie trenerze, pan wspomniał też o kibicach, o tej inauguracji z Sudetami, o pełnej hali, a generalnie z tego, jakie jest zainteresowanie męską koszykówką w Gorzowie. Pan jest zadowolony, bo Wiadomo, że tradycje koszykarskie w Gorzowie są ogromne, ale jednak wszyscy w pierwszej kolejności myślą, wiadomo, o AZS, AJP, o koszykarkach. Natomiast jak to wygląda, jeśli chodzi o trybuny? Pan jest zadowolony z tej frekwencji, która była w tej rundzie?
Jesteśmy bardzo zadowoleni, to jest jakby nasz największy sukces właśnie ze wsparcie kibiców, obecność na meczach, to, że nas wspierają też taki na co dzień, tak, poklepują, fajne dają wiadomości, to, że przychodzą nowi sponsorzy, że jest zainteresowanie, to, że miasto to dostrzega i wspiera nas też powiedzmy finansowo w różnych projektach, więc to jest dla nas największy sukces i największy jakby taka powód do dumy. Po prostu gramy razem, to jest też takie nasze hasło przewodnie. Na pewno też warunki, które się stworzyły tak po tym awansie. Wyszliśmy ze szkoły SP13, której bardzo dziękujemy za możliwość szkolenia i tam grania na poziomie trzeciej ligi, ale ten obiekt już nie spełniał wymogów wyższej ligi, więc granie na nowej hali przy Warszawskiej, przy szkole Centrum Edukacji Zawodowej Biznesu powoduje, że kibic po prostu ma super komfort, tak? Bo mamy halę, która po prostu ma świetne trybuny, nie ma żadnych słupów, tak? Jest przestrzeń i na tym po prostu sympatycznie się to ogląda. Drużyna jest lokalna, stąd jakby ten kibic ma z kim się utożsamiać, komu kibicować. Jest za tym też szkolenie młodzieży. I koszykarki przychodzą do nas, i koszykarze, i klub MKK Basket, i Kangoo Basket. I też przychodzą oczywiście też, mówimy o, czy zawsze, czy kiedyś nie było koszykówki męskiej. Zawsze koszykówka męska była, tak? Kiedyś to było może w wydaniu ligowym, był też GK Gorzów, jest szkolenie w MKK, ale też mnóstwo inicjatyw takich oddolnych społecznych, tak? Bo były turnieje streetball, liga amatorska i różne eventy, które powodują to, że ci koszykarze, którzy na przestrzeni lat zawsze w Gorzowie byli, poprzez te wspólne działania mogli się integrować, tą pałeczkę koszykarską przekazywać i teraz ten twór, nasz klub to nie jest taki sztuczny, powiedzmy, implement, tylko faktycznie taka oddolna działalność, która spowodowała, że wszyscy cieszymy się męskiego basketu w Gorzowie.
To jeszcze jedna kwestia a propos tego, co pan powiedział. W zasadzie mogliśmy od tego naszą rozmowę zacząć, bo oglądają nas nie tylko gorzowianie, ale oglądają nas też ludzie w całym naszym regionie i być może Kangoo Basket jeszcze gdzieś w tej ich tożsamości, tej wiedzy sportowej się nie zakorzeniło, więc pytanie jest takie, skąd ta nazwa w zasadzie? Dlaczego te kangury?
To gdzieś poszło chyba spontanicznie, gdzieś tam powiedzmy przy tworzeniu projektu. Przede wszystkim chcieliśmy wystartować z klubem dla dzieci, dla młodzieży i to dopiero później się rozwinęło po kilku latach z myślą o powiedzmy seniorskim baskecie, więc szukaliśmy jakiejś powiedzmy takiej maskotki, jakiegoś bodźca, żeby to było podobne jak Liga NBA, jakieś takie mocne logo, mocne hasło, stąd jakby ta nazwa. Mam przyjaciela w Australii, może gdzieś te bodźce kangurowe gdzieś tam przenikły, ale przede wszystkim mówię, to był klub nastawiony na dzieci i dopiero w wyniku szkolenia i z tego, co się dzieje z tej masy, powiedzmy, stworzyliśmy klub w układzie seniorskim.
No dobrze, trenerze, to za chwilę będziemy musieli kończyć, ale jeszcze jedna kwestia, czyli ta najbliższa, ta najważniejsza sobota, mecz z Sudetami, ale w Jeleniej Górze zaczynacie drugą rundę. Czego pan oczekuje od swojego zespołu w tej drugiej rundzie rozgrywek w takim razie?
Cel sportowy to wygrać, dobrze zacząć tą drugą rundę, nie dać Sudetom się zrewanżować, bo ten pierwszy mecz był wygrany.
Bronić szczelnie, tak, agresywnie na deskach, z tego pójść do kontry, dobrze egzekwować zagrywki, scouting, który mam przeprowadzony, jakby być konsekwentnym, więc przede wszystkim zaangażowania serca i walki o każdą piłkę.
Na całą drugą rundę cel. Pan mówił o utrzymaniu, a tak po cichu pan gdzieś wyżej tę poprzeczkę stawia? Jakieś konkretne miejsce, czy nie?
Tutaj utrzymanie, a taki powiedzmy, a premia taka dla nas wewnętrzna to będzie po prostu udział w playoffach.
Mhm. Andrzej Stefanowicz, trener gorzowskich koszykarzy EIG, CEZIB, Kangoo Basket Gorzów. Bardzo dziękuję, panie trenerze, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
To był program Czas na Sport.
Dziękuję.
Państwu również dziękujemy. Widzimy się oczywiście w przyszłą środę. Do zobaczenia.